Witam serdecznie na kanale Wojtek Gry w kolejnym odcinku z serii darmówki z Epic Games Store. Dzisiaj, a w zasadzie wczoraj, zostały dwie nowe gry dodane. Jedną z nich jest The Captain, kolejna gra, która też jest po angielsku. No, w tym tygodniu nic ciekawego po polsku nie dodano. Zobaczmy, czy można zmienić na jakiś lepszy język. Nie, niestety nie. I od razu też przyciszmy to trochę. Strasznie głośno to grało. No zobaczmy, gra graficznie nawiązuje do starej epoki. Co się teraz stanie? Wrócimy do menu głównego. Ok. Dobra, i ruszajmy w rozgrywkę. Jak pewnie nazwa sugeruje, będziemy kapitanem statku. Nie jest to gra dla każdego, bo nie każdy lubi takie realia graficzne. W 2255 roku ludzie podbili przestrzeń i mają technologię do poruszania się w niej. No i też odkryli, że nie są sami na świecie. Ja muszę kliknąć. Dobra. Ziemia zaczęła współpracować z systemami innymi, sąsiednimi. Wszystko rozwijało się w pokoju, ale nie wszystko tak idzie dobrze. No i rozpoczęto wojnę z Ziemią. Okay. I stworzono taką broń, która pozwoliła zniszczyć Słońce. No ale Ziemianie nie pozostawali dłużni, też wynaleźli swoją technologię. Bronią, która potrafi zatrzymać całe wojsko przeciwnika, pozbawiając ich mocy.
Kapitan Thomas, w niego będziemy się pewnie wcielać. Mamy właśnie przetransportować te baterie do tej broni. Wszystko szło jak planowane, ale w pewnym momencie nastąpił błysk światła. Nie zgadnę, pewnie Thomas zostanie za to obciążony. No i już grafika lepsza nie będzie, że tak wyrażę. Intro wprowadzało nas też w klimat graficzny. Co się stało? Statek. Moja głowa. Nie ma mocy. Okay. Leave the cockpit. Use this button to highlight things you can interact with. Okay. I mamy main computer i exit cockpit. Na komputerku nie mamy mocy, więc wiadomo, że nic nie zrobimy. Czyli wychodzimy z kokpitu. Ok, taka dwuwymiarowa platformówka z strzałkami. No. Czy możemy wchodzić w interakcję z drzwiami, z windą, ze switchem i z laboratorium? Zobaczmy, czy coś ciekawego jest tu dalej. Tutaj coś nam się podświetla. Weźmy obiekt. I mamy kapsułkę samobójstwa i łom. Robocik naprawi drzwi. No bo właśnie trzeba naprawić. Nie mamy najnowszego oprogramowania. Dobra. No ale przynajmniej będziemy mogli wejść do windy. Use the crowbar. Ok. Jakieś medycynki tutaj weźmiemy.
Food and medical, ok. I jeszcze zobaczmy te drzwi. Ok, dobra, wchodzimy do windy. Zobaczmy, czy to tak działa, jak mówili. Działa, no ale złamaliśmy nasz łom. Dobra, i na tym poziomie możemy wchodzić w interakcję z serwerem. Usiądźmy na tym krześle, zobaczmy, czy to wejdzie w jakąś interakcję. Ok. Na razie mówi nam, że nie. Czyli może będzie trzeba tu później wrócić. Kolejny hatch. Czyli tak naprawdę circuit breaker jest jedyną rzeczą, jaką możemy, czyli bezpieczniki. Udało się. Tak, pogadajmy ze statkiem, co się stało. System restart, ok. I mamy obrączkę do komunikacji. Jeśli będziemy musieli uratować naszego robocika. Jeff seems to be stuck in the shuttle bay. Find him and help him out. Ok. Zobaczmy, czy teraz możemy pograć jakąś gierkę. Please insert cartridge. Ok. Nie mamy jeszcze żadnych cartridge'y. Biochair. Zobaczmy, czy teraz możemy tego użyć.
Ok, będziemy musieli spróbować naprawić ten właz. No to dobra, to wracamy do windy. A teraz jedziemy piętro niżej. Czy teraz już możemy z drzwiami w interakcję wchodzić? To jest coś kapie. Nie działa hydraulika do drzwi. Okej. I mamy naszego Jeffa. Tak naprawdę powinienem, zanim otwieram te drzwi, czy jakieś rzeczy, to powinienem na nie spojrzeć, żeby się dowiedzieć, czy one działają. Okej. Czyli pewnie będziemy musieli Jeffa naprawić, bo on będzie naprawiał serwer. Dobra. Coś tam zaczyna resetować. No to jedziemy do laboratorium. Infopad, tablet used by left space left personnel for keeping current tasks. Ok. I mamy nasz tablecik. Fix short circuit on lab door. Use service corridor to access the lab from the above. Ok. No i informacje. Który mamy dzień, co znaleźliśmy. Jak ktoś chce się wczytać w historię, to tu jest jeszcze jakaś Time until the Union's weapons. Ok, czyli jesteśmy na dniu pierwszym, zerowym, a w drugim roku, pierwszym dniu będziemy mieli atak tego, czyli musimy do tego momentu pewnie wszystko naprawić. Dobra. Myślę, że mniej więcej to już Wam pokazało, jak ta gra się prezentuje i na czym polega. Jest to taka platformówka 2D, dużo klikania, point and click można by powiedzieć. Jeśli ktoś lubi takie klimaty, to na pewno się w tym odnajdzie.
Ja bym bardziej preferował tą drugą grę, która jest darmowa w tym tygodniu. Jeżeli Wam się podobało, to sobie ją pobierzcie. Jest teraz dostępna za darmo na Epic Games Store. A ja zapraszam na kolejne odcinki już wkrótce. Dziękuję za dotrwanie do końca. Jeśli się podobało, zostawcie lajki i komentarze. Żeby być na bieżąco, możecie subskrybować kanał. Pozdrawiam.